Cześć kochani, serdecznie zapraszam na drugi film z niesamowitej, pięknej i zaskakującej Norwegii. Pokonamy wspólnie kolejne kilkaset kilometrów. A co zobaczymy? Będzie rejs statkiem, będzie najgłębszy fiord Norwegii, będą magiczne wodospady, góry, jeziora, śnieg i prawdziwy lodowiec. Widoki, które mnie całkowicie zachwyciły. Będzie pięknie i słonecznie. Zadzieram kiecę i lecimy. Pokaż. A! O dobra, dobra, zimne. Jezusie, patrzcie, jak to jest pięknie, ja po prostu odchodzę, patrzcie. Przespaliśmy się na plaży, było pięknie i było nawet wcale nie aż tak zimno. Trochę się boję, idzie za mną taka duża owca. Zrobiło się ciepło, patrzcie, ściągnęłam sweterek w Norwegii. Wylądowaliśmy w przepięknym miejscu, ale to Oskar opowie wam, gdzie jesteśmy. I Norwegia, część drugi, proszę Państwa, takie piękne słońce i taki widoczek za mną, radosny. Oskar sobie siedzi i podziwia. Przespaliśmy się na plaży, było pięknie i było nawet wcale nie aż tak zimno. W samochodzie spaliśmy, słuchajcie, ale Oskar był przygotowany, po prostu kemping total. Dostałam taki śpiworek, który podobno na minus 30 ile?
9.
Minus 39 można spać. Nie było minus 39, było, nie wiem, może z 5 stopni w nocy. Może, no blisko zera było chyba. Ale było ciepło, no. I obudziło nas piękne słońce i szum morza i w ogóle jest wypasik i jedziemy teraz zobaczyć viewpoint tutaj w miasteczku, które nazywa się Alesund. Dobrze powiedziałam?
Tak.
Dobrze powiedziałam, pierwszy raz mi się udało. No, to jest miasteczko bardzo takie turystyczne, wydaje mi się, i jak się wpisze w Google, tam jest takie typowe zdjęcie z viewpointu, na który właśnie w tej chwili się wybieramy, więc pokażę Wam ten viewpoint. Są loty z Polski, słuchajcie, nie wiem za ile w tej chwili, wiem, że dawniej Wizz Air latał bardzo tanio, tutaj konkretnie już do tego miasteczka. Nie wiem, czy teraz sobie tak lata nadal tanio, ale są loty, więc możecie sobie sprawdzić i polecam. Samo miasteczko jest malutkie i ono było spalone, tak Oskar? Bo ja teraz, żebym nie palnęła czegoś.
Tak, kiedyś było spalone, ale nie pamiętamy dokładnie, w którym roku.
Ale to nie ma znaczenia, bo my się tutaj historią nie zajmujemy.
Było.
No, zostało spalone i Oskar powiedział, że przyjechał...
Bo było drewniane.
<clears throat> Było drewniane, no. Przyjechał pan z Niemiec, tak? Z Bawarii.
Jakiś pan i pomagał odbudować, no.
No i odbudował normalnie. Jest po prostu dosyć taka nowa ta architektura. Jest to takie typowe norweskie miasto, jak dla mnie po prostu. Jest czysto, przyjemnie, ale za wiele do oglądania nie ma, także warto przyjechać, żeby zobaczyć sobie tam ten viewpoint, pospacerować i właśnie fajne plaże są wokół i wysepki i tak dalej. Można sobie tutaj na łódkę wsiąść, tak?
Takie różne turystyczne łódki pływają. No więc taka opcja właśnie. A dalej jedziemy dalej i co będziemy jeszcze dzisiaj oglądać? Bo ja to nie wiem, bo mam przewodnika.
Najgłębszy fiord Norwegii, Geiranger. I jakiś lodowiec. Generalnie co po drodze zobaczymy.
Jakiś lodowiec, wiecie, po 5 latach w Norwegii to jest na zasadzie, a fiord będzie, lodowiec, no a ja będę pewnie <laughs> tak się jarać, no dobra, lecimy. Będzie i lodowiec, i fiordy, ale najpierw zadzieram kiece i lecimy na nasz viewpoint. Alesund to portowe miasteczko położone na zachodnim wybrzeżu Norwegii. Otoczone urokliwymi wysepkami, zachwyca swoją prostotą i oczywiście niesamowitą naturą. Wsiadamy w samochód i ruszamy dalej. Widoki przez całą drogę zachwycają. Zatrzymujemy się wiele razy w małych wioskach i miasteczkach, żeby chwilę pospacerować i zrobić kilka zdjęć. A teraz do kolejnego celu. Czeka na nas najgłębszy fiord w Norwegii. Oskar mówi, że to miejsce jest niesamowicie piękne. Zobaczymy. A żeby się tam dostać, popłyniemy promem. Tutaj też widoki mnie nie zawiodły. To chyba pierwsze miejsce, gdzie spotykamy większą ilość turystów. Miejsce, do którego płyniemy, jest faktycznie bardzo popularne. 10 minutek i zjeżdżamy z promu. Już coraz bliżej do naszego celu. Patrzcie, co dzieje się wokół nas po drodze. Norwegia jest niesamowita.
Wylądowaliśmy w przepięknym miejscu, ale to Oskar opowie Wam, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w miejscowości Geiranger nad najgłębszym fiordem w Norwegii. I tyle. I chyba pójdziemy na rejs, żeby po prostu usłyszeć całą historię o tym miejscu.
Kurde, patrzcie, jak jest. Pięknie jest. Dobra, słuchajcie, był viewpoint, zrobiło się ciepło, patrzcie, ściągnęłam sweterek w Norwegii w sierpniu. Był viewpoint i było bardzo ładnie, ale jak się z tego viewpointu, takiego, co tam wszystkie samochody są zaparkowane, wejdzie trochę w las i się trochę przejdzie, to jest taki widok, słuchajcie, że ja mam orgazm emocjonalny, jak to zawsze mówię. Proszę bardzo. No proszę bardzo. Tam jest wodospad w ogóle i to taki wyrąbany wielki, kurna, te góry są po prostu tak ogromne. Ja nie wiem, czy to widać w ogóle, ale dla mnie to jest jak z kreskówek Disneya po prostu. I tam jest ten fiord, który jest podobno głęboki tak, że jakbym stąd skoczyła, to może nawet bym się nie zabiła. A teraz zjeżdżamy w dół, do miejscowości Geiranger, skąd wyruszymy na nasz rejs po tym pięknym fiordzie. Jedziemy słynną drogą Orłów, która znana jest z przepięknych widoków i faktycznie jest na co popatrzeć.
I dotarliśmy. Geiranger. Malutkie, urokliwe miasteczko w górach. Mocno nastawione na turystów. My tutaj też mocno turystycznie na początek udajemy się po bilety na rejs. Ale zanim na statek, to trochę pozwiedzamy okolice. Piękne słońce i świetny klimacik. A ceny? Mocno norweskie. Wypożyczenie kajaka dla dwóch osób na godzinę kosztuje tutaj 480 koron, a więc ponad 200 zł. Nie wypożyczamy, idziemy jeść. Jest obiadek, słuchajcie, nad wodą, zanim pojedziemy na statek. Obiadek wygląda tak. To się nazywa tanie podróżowanie. Statek kosztował 45 euro, w związku z czym teraz są bułki nie z bananem, ale z pomidorami. A Oskar? Co jesz, Oskar? Przyznaj się.
Ja jem pasztet z bekonem.
No nie, ale kupiłeś jeszcze taką kiełbasę. Z czego ona była?
Aha, kiełbasę z łosia.
Z łosia kiełbasę, rozumiecie?
No.
Ja sobie kupiłam jako pamiątkę z Norwegii kubek z łosiem, a Oskar sobie łosia je. No, smacznego.
Dziękuję.
A teraz czas na rejs. Zaczyna się bajkowo. Na statku dostajemy słuchawki z audioprzewodnikiem w kilku językach, również po polsku. Dzięki temu możemy dowiedzieć się więcej o historii tego miejsca i poznać kilka anegdotek. No a widoki? Coś niesamowitego. Po drodze podziwiamy góry, lasy, ślady po lodowcach i niesamowite wodospady.
Tym sposobem udało nam się zobaczyć ten niesamowity, najgłębszy w Norwegii fiord ze wszystkich stron. Podziwialiśmy go z góry, potem spacerowaliśmy wokół, a teraz płyniemy przez środek wśród całej tej magicznej przyrody. Piękna sprawa. Chyba możemy powiedzieć, że fiordy jadły nam z ręki. Znacie ten dowcip? Ja poznałam go dopiero tutaj, w Norwegii. I jeszcze jeden wodospad. Zaraz zwariuję z radości. Fiord wspaniały, ale czas ruszać dalej. Jeszcze sporo piękna przed nami.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Podoba Ci się film? Chcesz wesprzeć to, co robię? Kliknij lajka, zostaw komentarz, pokaż film znajomym. Będę ogromnie wdzięczna.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
I dotarliśmy do kolejnego miejsca. Na to bardzo mocno czekałam. Idziemy powspinać się trochę po pagórkach, a na końcu drogi czeka na nas prawdziwy lodowiec. A po drodze wielki szok. Nie spodziewałam się zupełnie całego tego piękna. Zachwyt total. Mimo bardzo niskiej temperatury ten hike był jednym z najpiękniejszych momentów mojej podróży do Norwegii.
Jezusie, patrzcie, jak to jest pięknie, ja po prostu odchodzę, patrzcie. Koniec! Jestem ogromną fanką wody. Jak się ktoś mnie pyta, co jest moim żywiołem, to jest moim żywiołem. Słuchajcie, no przecież to jest niesamowite i jest tych waterfalli tutaj tyle. Przepraszam, wodospadów, bo zaraz powiedzą, że nie umiem po polsku. Wodospadów. Piękne są. No patrzcie, jak to jest gigant w ogóle. A tutaj spłynie sobie rzeka dalej z tego waterfalla i po prostu dalej jest następny i następny. Ale musimy biec na lodowiec. Oskar pobiegł i mnie zostawił. Już ma dosyć mojego wideo, dlatego że po prostu ściemnia się już powoli. Już widzicie, że takie to światło w tym filmie jest słabe, ale no ja nie mogę, jak tu jest pięknie! Idziemy. Gdzie idziemy?
Na jęzor lodowca.
Ja mam już lekką zadyszkę, szczególnie, że ja chodzę szybko ogólnie i dla mnie to nie jest problem, ale muszę się co chwilę zatrzymywać, robić zdjęcia i nagrywać wideo, wiecie. A Oskar idzie i później ja muszę nadgonić. No, ale on tu był w ogóle 3 lata temu, tak?
Tak.
3 lata temu mówiłeś? Czy 5?
3 albo 4, no coś takiego.
No, dobra. I co, zmienił się ten lodowiec, jak tak go widzisz z daleka, czy nie?
No i stopniał, zwężył się i będziemy robić zdjęcie i będziemy porównywać, ile się zmniejszy.
I smutne to jest, że się topią te lodowce, ale takie ładne wodospady z tego powstają, że no, ja już mam zachwyt całkowity i ogólnie jaramy się oboje. A może po prostu dostaliśmy endorfin od tego szybkiego marszu, nie wiem. Jest! Jest! Oskar też jest, ale jest lodowiec. Musimy bardzo szybko biec, bo zachodzi słońce na niego i po prostu, żeby go zobaczyć jeszcze w słońcu mniej więcej. A już jesteśmy bardzo blisko i powiem wam, że robi wrażenie, no. Robi wrażenie.
No słuchajcie, jest odjazd. Jak mówi Oskar, jest szaleństwo. Proszę. Tu jest lód i woda, która jest chyba dosyć chłodna, a tam jest normalnie lodowiec. Powiem wam, że nawet się nie spodziewałam, że będzie aż tak pięknie tutaj. Trochę, kurde, klimat jak na Księżycu w ogóle, ale no, woda jest tak błękitna. Coś niesamowitego. Tam jest waterfall znowu, w sensie lodowiec, wodospad. A tu sobie płynie, proszę bardzo, z tego... Nie, no nie. Jest ekstra super pięknie. Słuchajcie, ja lodowca jeszcze nigdy w ogóle nie widziałam, bo Oskar to, mimo że mu się podoba, to tak on to już widział dużo, nie?
No, trochę.
Trochę. No, a ja jeszcze w ogóle nigdy nie widziałam. Widziałam kiedyś w Austrii taką jaskinię i tam był lodowiec w środku. Zaraz moja siostra napisze komentarz, że w ogóle nie wiem, o czym mówię, bo to z nią tam byłam. Ale to najwyżej wam na dole napiszę, co to było za miejsce i co to właściwie było. Ale tam było tak strasznie dużo lodu właśnie, ale to jest w ogóle Ice Age, całkowity. No i ja jestem całkowicie też właśnie zachwycona. O. Co masz?
Mam jajko z lodu.
Jajko ma z lodu. Pokaż. A! O dobra, dobra. Zimne, zimne, bardzo zimne. W drodze powrotnej jeszcze kilka zachwytów przy wodospadach i lecimy dalej. Słońce coraz niżej. Znaleźliśmy zatem sympatyczną miejscówkę nad jeziorem, gdzie zobaczymy zachód słońca i spędzimy kolejną noc. Pierwszą spędzaliśmy na plaży. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie polecam. A rano zadzieram kiece i lecimy. I znów jest słonecznie, i znów jest pięknie. I przed nami kolejne lasy, rzeki, jeziora, wioski i drewniane kościółki. Jak tu pięknie!
Dzisiaj kierujemy się już powoli w stronę Oslo, ale rezygnujemy z autostrady. Oskar wybiera niesamowicie malowniczą drogę przez wysokie góry, a ja znów krzyczę w samochodzie. Z zachwytu. Jest cudownie. Trochę się boję, idzie za mną taka duża owca. Oj, oj. <laughs> Oj, oj. Au! A, ugryzła mnie! Oj. Owce zostają, a my jedziemy dalej. Nie mogę uwierzyć w to nasze wielkie szczęście do pogody. W tym słońcu wszystko wygląda jak z filtrów na Instagramie. I tym pięknym akcentem powoli kończymy na dzisiaj. Dziękuję Wam, kochani, za kolejną piękną podróż. Tak bardzo się cieszę, że jesteście. A jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście zachęcam i zapraszam. Za tydzień lecimy do Szwecji, ale na tę wyprawę nie wybieram się sama. Będzie gość specjalny. Zapraszam i pozdrawiam. Kamila Zawłocka, zadzieram kiece i lecę.